Czy ty jesteś przesądna? Masz jakieś takie rytuały na przykład też związane z występami, czy w ogóle ze swoją karierą? Jak to wygląda?
Ja niestety jestem bardzo przesądna i próbuję się z tego wyleczyć, bo to jest głupie. Przesądy uważam, że są trochę głupie.
Takie zabobony, tak?
Niest- takie zabobony, że ja na przykład, y, że ja muszę, nie mogę się wrócić do mieszkania i na przykład zapomnę, nawet ostatnio wyszłam bez telefonu i powiedziałam, nie wrócę się i pół dnia bez telefonu <laughs> byłam.
Coś takiego. Mhm.
Stwierdziłam się, nie wrócę, bo to, bo to przynosi pecha. Więc y, kurczę, takie głupie przesądy, wierzę, próbuję się z tego wyleczyć, bo to jest akurat, y, no nic to dobrego nie wnosi.
A na koncertach jak, jak to wtedy wygląda?
<laughs>
Nie wiem, coś robisz przed wyjściem na scenę, na przykład jakiś konkretny zabieg, rytuał, tak?
Jakiś specjalny. Za...
Coś, jakieś czary mary?
Nie, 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 nie. Akurat przed koncertem ja e, właśnie nigdy nie próbuję się wyciszyć, tylko zawsze staram się być wśród osób, które mają dobrą energię, z moim zespołem, z moim e, po prostu z, z ludźmi, którzy mnie wspierają i razem gdzieś się wymienić dobrą energią, e, przytulić e, i mieć dużo kawy.